Własna firma Twoją szansą to projekt realizowany w okresie od 1 listopada 2012 do 31 października 2014 roku przez Tarnogórski Inkubator Przedsiębiorczości. Projekt skierowany był do mieszkańców podregionu bytomskiego, to jest powiatów tarnogórskiego i lublinieckiego oraz Bytomia i Piekar Śląskich. Uczestnikami projektu były osoby bez własnej winy pozostające bez pracy, które dzięki wsparciu finansowemu i merytorycznemu inkubatora założyły własną działalność gospodarczą. Jak sobie dziś radzą? Katarzyna Gryczman-Bełdycka w Tarnowskich Górach zrealizowała swoją pasję grawerską.
Miałam swoje pomieszczenie, więc wykorzystałam ją na zakup maszyn potrzebnych mi do wykonywania moich usług. Między innymi plotera tnącego, który przygotowuje folię do piaskowania materiałów, piaskarki właśnie bezpyłowej, która piaskuje napisy oraz maszyny kujące i portrety i grafiki, głównie w kamieniu, ale również na szkle czy w twardych materiałach.
Dotację z inkubatora pani Katarzyna przeznaczyła na zakup maszyn.
Zakup tych wszystkich maszyn wyniósł okrągłą kwotę tych 40 tysięcy, natomiast to nie jest zakup, który jak gdyby zwróci się zaraz w pierwszym roku funkcjonowania firmy, więc wydaje mi się, że rzadko kto może sobie na coś takiego pozwolić. Natomiast dzięki dotacjom byłam w stanie rozwinąć swoją pasję właśnie w taki warsztacik.
Strefa Stopy to firma założona w ramach projektu Własna firma Twoją szansą przez Alicję Dudzińską.
Dzięki wsparciu i dotacji miałam możliwość zakupu sprzętu specjalistycznego do zabiegów i w zasadzie to są sprzęty dosyć drogie. Bez tego wsparcia nie byłabym w stanie ruszyć i jestem bardzo wdzięczna, że miałam możliwość uzyskania tego wsparcia akurat w tym czasie i w tym miejscu. Także są to takie sprzęty typu fotel, frezarka, autoklaw. Naprawdę drogie sprzęty. Mogłam zakupić sobie takie, jakie naprawdę były potrzebne.
Strefa Stopy to gabinet podologiczny, pierwszy w Tarnowskich Górach.
Zakres usług dotyczy pielęgnacji stóp zdrowych, jak i problematycznych. Podologia jest w zasadzie nową dziedziną w Polsce, ale prężnie rozwijającą się. No i jest duże zapotrzebowanie na tego typu usługi.
Franciszek Dwucent pracuje w Radzionkowie, w firmie, którą niedawno założył. Nie wyobraża sobie takiej działalności bez wsparcia inkubatora.
Taki nowy sprzęt kupiłem, który jest najnowszy na rynku i którego no, duża kwota jest, no nie ukrywam, ale duża kwota była zapłacona za ten sprzęt, także warto było skorzystać.
Teraz pan Franciszek może patrzeć z góry na swoje miasto. Przy okazji dba o drożność radzionkowskich kominów. Dba, bo ma specjalistyczny sprzęt.
Kamery, liny, ubrania robocze i anemometry, detektory kominowe, do czujniki czadu. Potrzebne wszystko w kominarstwie.
Do pracy jedzie samochodem kupionym za pieniądze z inkubatora.
Wracamy do Tarnowskich Gór. Niemal w samym centrum miasta funkcjonuje firma Halo Kwiaty. Kwiaciarnia na telefon jest dziś źródłem utrzymania Aleksandry Marciniak.
Środki, które otrzymałam z inkubatora przedsiębiorczości, wykorzystałam właśnie na stworzenie mojej firmy, tutaj tej kwiaciarni Halo Kwiaty. Między innymi została zakupiona ta tutaj chłodnia na kwiaty. Tutaj wyposażenie w postaci mebli, lada, tak samo samochód firmowy, którym rozwożone są kwiaty. Część środków została przeznaczona na zbudowanie strony internetowej. No i ogólnie reklamy, jak na przykład szyldy przed wejściem do sklepu. No i w sumie na stworzenie całej firmy.
Własna kwiaciarnia to również szansa na rozwój i samorealizację.
Ja akurat byłam w takiej sytuacji, że zostałam osobą bezrobotną po urlopie wychowawczym, więc nie byłoby takiej możliwości z własnych środków stworzenia takiej firmy. Więc to było taki właśnie taki duży plus i w sumie taki, nie wiem, taki jakiś, jakby to powiedzieć, można dar, dzięki któremu można potem spełnić swoje marzenia.
Na koniec jedziemy do Kalet. Tu w budynku zwanym Podkową mieści się pracownia projektowo-krawiecka ze sklepem pasmanteryjnym. To pasja firma Janiny Gozdek. I tu warunkiem powstania zakładu były środki z projektu Własna firma Twoją szansą.
Nie byłoby mnie stać. Musiałabym wziąć pożyczkę, której, no nie powiem, no po prostu bardzo długo bym spłacała. Rozchodziło mi się o to, żeby park maszynowy był dobrej jakości, bardzo dobrej jakości, bo od tego zależy całe i produkcja, i szycie, i usługi, które prowadzę.
Każdy z uczestników projektu otrzymał dotację ze środków Unii Europejskiej w wysokości 40 tysięcy złotych. Pieniądze te pochodzą z Europejskiego Funduszu Społecznego.